Siemane maneczko! Nie widzieliśmy się jakieś 8 miesięcy.
Dzień dobry.
Coś w tym stylu, jakieś 8 kurwa miesięcy się nie widzieliśmy. O, przegrałem challenge.
No ale głupio wyszło, głupia sprawa, widzowie. <laughs>
A wiesz, co jest ironiczne? Że ja miałem dubbing wczoraj nagrywać, ale jakieś zryte mam gardło. Sonic X Shadow Generations Summer Game Fest Trailer. Wczoraj wyszło, w nocy, ale ja już spałem w sumie.
Wow.
Nie, oglądałem Ricka i Mortiego pierwszej w nocy.
Ja też. <laughs>
Tak, jakbyście zastanawiali się, co u nas, żyjemy. Wciąż się psiapsiłkujemy.
No.
Jak jest git wszystko, żyjemy.
<laughs> Dzień dobry.
Nie pokłóciliśmy się o pieniądze, których nie ma.
Tak.
Sonic X Shadow Generations Summer Game Fest Festival. Lecymy. Nie oglądaliśmy, to jest też reakcja będzie. No, to krótkie, więc no.
No.
Okej. O Jezu, czemu jest taka jakość słaba? Mix of gameplay and cinematic footage. Footage. Captured from PC. Generations and Heroes. Ale...
Super Shadow.
Tobie też się wydaje, że te Generations, te stage Sonika są stare, a Shadowa nowe? W sensie grafika?
No, chciałem to powiedzieć, że to wszystko to jest to samo.
Że to jest odświeżone, tamto wcale nie?
Że to jest Generations po prostu. No.
Nie no, to wiadomo, że to będzie tylko Generations, no nie, to będzie praktycznie to samo, ale chodzi mi o grafikę.
No nie wiem. No jo. No mi też o to chodzi właśnie, że no.
Że tu jest dużo... A, okej.
No.
Bo tu Shadow fajnie wygląda.
No.
O, okej. Sonic Heroes był ten.
O Jezu, jak ładne.
The Hedgehogs. No jest <laughs> diametralna różnica.
No.
Ciekawi mnie w ogóle, kiedy to wychodzi, no bo... No dla mnie to, no nie wiem, trochę frajerskie, jakby zrobili tak, że te poziomy Sonika są takie same. W sensie graficznie w sumie prawie niczym się nie różni oprócz liftingu do 4K pewnie. A Shadowa od nowa zrobione, no to byłoby frajerskie już, no.
No. No.
To już lepiej DLC by było wydać.
To by z oczy bolało. No.
No bo jak na razie to tak trochę płynniejsze, no ale no... No to... To jest niebo a ziemia, a może...
No.
No, ja nie wiem, może oni nie chcą pokazać jak to... Nie wiem. No bo ten Shadow zajebiście wygląda, no ale ten Sonic wygląda praktycznie tak samo. O, Sonic 06 poziomy. Proszę. Czyli dadzą w końcu. One Ultimate Collection. No tu lepiej trochę wyglądało to, ale to... No zobaczymy finalny O. Co? <laughs> Co?
Zbuntowany anioł.
O kurwa.
To. No! No tam był chyba ten Black Doom w trailerze gdzieś tam, czy w teaserze, więc o kuźwa.
Ty, a to jest ciekawe, ty, ten Shadow może być naprawdę fajny.
No. No to główna atrakcja w sumie, no bo pewnie te poziomy Soników będą się prawie niczym nie różnić.
No.
25 października. Wychodzi na Xbox One też i PS4. Książeczka i będzie właśnie Sonic Adventure. Terios skin! O, Teriosa dodają nawet! O kuźwa, ty pamiętasz? Że to początkowo tak Shadow miał wyglądać.
Nie? A, no, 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 to jeszcze.
Ale adventure'owych rzeczy tu jest.
No to.
No siłą rzeczy w sumie, no ale. Ej, zajebiste.
No. W sensie Shadow jest naprawdę super, tylko boję się, że potem ten Sonic może kolić w oczy, że nie jest tak dobrze zrobiony, nie? Że nie jest aż tak ładnie odświeżony.
No bo tak jak.
No ale no Shadow to główna atrakcja jednak, więc można na to przymrużyć oko, ale wciąż jednak.
No. Znaczy ja wiem, bo to będzie cena pudełkowej gry, pewnie 300.
No właśnie. Trochę się boję, że dali tutaj Sonika tylko dlatego, żeby ten tytuł był specjalnie, żeby przyciągnąć fanów, bo to no.
No bo Shadow bardzo dobrze wygląda. Dużo detali ogólnie, ci powiem szczerze.
No.
Ale Sonic no to tak jak wcześniej w sumie, lekko podrasowane, ale oczekiwałem czegoś więcej, że naprawdę będzie taki wow graficzny, no nie.
No zobaczymy, jak wyjdzie, ale póki co jakby to się nazywało po prostu Shadow Generations, to bym nie miał problemu, <laughs> gdyby to był sam Shadow.
No,
Ale muszą pewnie jakoś cenę usprawiedliwić i muszą Sonika wrąbać.
jakby to byłaby po prostu gra o Shadowle, no po prostu Shadow nawet by się nazywało i byłyby te poziomy, to by nic nie ucierpiało pewnie.
No.
Może jakaś fabuła będzie zmieniona, nie wiem, bo to może jakiś reboot generki jest w takim razie, cholera go wie.
No, no, no.
O, jest, Visit Sonic X Shadow Generations to learn more.
Nauczmy się więcej.
Dobrze. Jest, no to tak, 25.
O kurde, ale strona, Jezu, vibe.
No. Confront his painful memories and unlock new dark powers to save the world.
Wow.
To jest bardzo ciekawe brzmi.
To jest ciekawe, no.
Shadow Evolve, Boże, w Clash Royale są ewolucje, to jeszcze w Sonicu dali. To będzie też. Można kontroli chaosu używać, latać i surfować na wodzie. Zajebiste. Journey through time and dimensions to defeat Black Doom, czyli trochę wracamy do Shadow the Hedgehog.
No, no, no.
Explore the new white space? Ale to w taki sposób będzie można. Open zone gameplay of Sonic.
O kurde. Czyli to będzie...
Okej.
Wow, to jak będzie jak w generce te zablokowane, tylko że to będzie open world 3D, tak?
Tak, to już nie będzie tylko hub.
O kurde. No.
Zajebiste.
No.
Zobaczmy, ile kosztuje. 50 dolców.
50 dolców.
To
Ty, to nie jest źle jak na gry.
może być coś.
Wow, równe 200.
Okej. No to akceptowalnie jeszcze, no.
Okej. No, jak na ceny gier, to nie jest tak źle.
A
Właśnie, digital może być tańszy.
Digital Deluxe. O, na Steamie można zobaczyć.
O, Deluxe trochę droższy. O, pokaż.
Będziemy mieć P 260.
Ty. To nie tak źle, nie?
Nie. Jak na Digital Deluxe?
Bywało gorzej.
Chyba twoje urządzenie nie jest już chronione. Spieprzaj Malwarebytes. No co mnie to obchodzi? Ej, ale 260 zł za Digital Deluxe? Tam trochę rzeczy jest. Szczerze, ja może się skuszę na to. A Digital Standard Edition to z czymś się to różni w ogóle?
No, standardowo.
A nie, to byliśmy na Steamie, tam już było, że 220.
Może być tańsza, powinna być tańsza.
No to te 4 dychy lepiej dopłacić do Digital Deluxe'a w sumie.
A, no. No, nie ma sensu brać podstawowej.
Czemu digitalowa jest droższa wersja?
Nie wiem. Dziwne. W sumie myślałem, że będzie na odwrót, bo jednak fizyczna to muszą sobie te książeczki porobić i takie tam, nie? Nie wiem.
No, plastik kosztuje.
Mhm.
A tak to w sumie nic.
Nie wiem, może wiedzą, że większość ludzi kupuje już digitale, może dlatego, nie wiem, nie mam pojęcia.
No powiem tak, no. Warto było wejść, bo coś się dowiedzieliśmy na temat tej gry, na tej stronie.
No.
Zapowiada się dobrze, tylko mam nadzieję, że kampanię Sonika też zrobił tak nieźle, no nie?
No, bo na pierwszy rzut oka to taka, no, niezbyt potrzebna.
No graficznie jest bardzo... Co?
No, niezbyt potrzebna, o to chodzi.
No, zgodzę się. Wiesz, no tak jak mówiłem, mogliby zrobić po prostu grę o Shadowle i tyle. Bo to też nie rozumiem trochę nazwy Sonic Shadow Generations. To nie ma sensu, bo Sonic Generations to przez to, że był Classic Sonic. No i jeszcze miał być Dreamcast na początku.
No. No do tego pisało, że 3 jeże, nie? Czy to może o to chodzi, że Classic Sonic?
Nie, to kiedyś, mówię, że kiedyś, jak wychodziło, w 2011.
A, okej.
A trzy, no bo Modern, Classic i Shadow.
No.
No ale nie ma Classic Shadowa na przykład, oj, sorry.
Mhm.
Więc nie rozumiem mimo wszystko tej nazwy.
No właśnie nie, bo no. No chyba to stricte do gry po prostu, nie? I tyle.
No pewnie ta, no. Nie wiem, co te dżędziary chcą zrobić. Mam nadzieję, że <laughs> będzie dobrze.
<laughs> No w uśmiech ubrany.
Ech, ja to dżędziaram, taki mam look. Chyba przekopaliśmy ten trailer i jak najbardziej dało się, pewnie już z 15 minut jest na nagraniu.
Pewnie klasyk.
Tak, myślałem, że to będzie naprawdę 2 minuty, ale tu wiedziałem, że na tej stronie coś jeszcze będzie, a my zawsze patrzymy cenę i tak dalej.
No.
No to bardziej
Możecie odkrywać z nami, widzowie.
jako remake ta gra pewnie podchodzi. Remake, remaster? Nie wiem nawet. Reboot w sumie, bo Shadow jest dodany.
No, no.
Bo Shadow jakby był postacią drugoplanową w tej grze, więc w sensie jedynie to się klepało z nim. No i tyle. A on powiedział, you got this, Sonic.
Ta.
I zadowolony był w swojej roli.
<laughs>
A teraz cała kampania.
Ja potem.
Ciekawe, ile będzie poziomów. Mam nadzieję, że Sega nie żałowało nam poziomów z Shadowem.
No. Myślę, że się tego nie przejdzie w 2 godziny. Albo godzinę.
No. Jakby chociaż te z 5 godzin gameplayu było czy coś, fajnie by było, Shadowa.
Bo z tą generką. No.
Ale to możliwe, że za dużo oczekujemy od Segi.
No, no, no.
Chociaż Frontiers długie było dosyć. Także to gotowe. Frontiers jedna z dłuższych gier.
No ale wyrąbane w tego Sonika, niech jak najwięcej Shadowa dadzą tutaj.
No, to fakt. Ten Shadow zapowiada się... Ale to też takie dziwne, zobacz, ile Shadow ma bajerów, a ten Sonic to w sumie chuj mu w dupę.
No właśnie, no dlatego ja mówię, nie wiem, jakby go dokleili specjalnie dla tytułu, żeby był większy szum w internecie, że Sonic X Shadow, bo to śmieszne.
Mhm.
Bardzo. Mi się wydaje przynajmniej.
Komiczne.
No, no, no.
Ale kurde, tak sobie myślę. No naprawdę, teraz tutaj Sonic jest drugoplanową postacią. Zapowiada się na to.
No.
Że to tylko na dolepkę, żeby wiesz, więcej poziomów było i tak dalej, lepsza sprzedaż, tak jak mówisz.
Cenę usprawiedliwić, tytuł, no.
Tak.
Bo, no.
A tutaj Shadow main character tym razem, tak po tylu latach w sumie. Troszeczkę minęło już czasu, jakieś 18 lat. No nie licząc tego DLC do Forces.
No.
No ale te trzy poziomy były. Ten Shadow myślę, że może mieć ciekawy gameplay. Oby nic nie spieprzyli. Frontiers było dobre, oprócz tego DLC. No to będzie te Sonic Shadow Generations na pewno. A jeszcze dla fanów Dragon Balla to jeszcze Budokai 4 wychodzi. Też gdzieś chyba na jesień. Boże, ile wydatków. No, dobrze, my kończymy ten film. Dziękujemy wam wszystkim za oglądanie.
No fajnie było znowu do was pogadać trochę.
No, pewnie z 20 minut.
No.
Surówki jest. Będę musiał to sklejać potem. Dobrze, także gra się zapowiada dobrze. Myślę, że nie spieprzą tego, bo po prostu zbyt duża presja. To jest No dobra, podobna, niepodobna. Chciałem powiedzieć, że podobna presja jak Adventure 3, ale... No nie. Ale ja myślę, że oni przymierzają się do tej Adventure trójki albo remake'u jedynki. No bo tak tyle dużo tego jest, no, że skin do skin Sonic Adventure, jeszcze Teriosa dodają nawet.
No mogą badać rynek teraz. No. No właśnie mogą teraz badać, czy takie ryzyko jest opłacalne dla nich.
Na pewno jest opłacalne.
No.
Nawet jakby spieprzyli, to by tyle preorderów było i tak dalej. Tak by kasy zarobili z tego. Dobrze, my lecimy. Dziękujemy wam wszystkim za oglądanie.
Io, dziękujemy.
To było SPP Reakcja. Widzimy się jakoś za rok.
<laughs> Najpewniej. Żegnajcie.
Pa, pa.